Cześć moi drodzy, dziękuję, że jesteście ze mną w moim kolejnym filmie, już drugim. Pierwszy miał naprawdę wspaniałą informację zwrotną, prawie 500 wyświetleń, 52 subskrypcje. Jeśli macie znajomych, kolegów, koleżanki, którzy lubią te tematy, bardzo Was zachęcam, żebyście też dali im znać, że jest taki koleś, który nagrywa takie filmy, że może coś ciekawego powiedzieć. Ja chętnie ze swojej strony będę Wam nagrywał o tym, co Was interesuje. Jeżeli macie jakieś takie ciekawe marki, ciekawe zegarki, o których chcielibyście usłyszeć, dajcie znać w komentarzu w tym filmie, czy może w poprzednim, nie ma to specjalnie znaczenia. A tymczasem zapraszam Was na podróż z Cartierem Tank Basculante. Prawdę mówiąc, mieliście swój wkład jakby w to, co wybrałem, ponieważ na podstawie ankiety na Facebooku oraz Instagramie dałem tam dwie opcje, Minerva i Mont Blanc oraz druga opcja Cartier Basculante. Cartier wygrał. Przyznam się szczerze, że nie z jakąś dużą ilością głosów, tam raptem kilka głosów może różnicy było. I byłem nawet zdziwiony, bo wydawało mi się, że jednak Cartier jest na tyle interesujący, że ta przewaga będzie bardzo duża, ale jednak nie była. No i cieszę się z tego względu, że jest to bardzo, bardzo fajny zegarek, o którym miałem dużą chęć powiedzieć. Pewnie tak czy inaczej to by się zdarzyło, jakbyście nawet wybrali tę <laughs> pierwszą opcję w niedługim czasie. No ale jest dzisiaj, więc dzisiaj jest sobota, jest popołudnie, no i nagrywamy ten filmik, także będzie on super szybko wrzucony po jakiejś mega krótkiej obróbce, żebyście mogli w ten sobotni wieczorny wieczór zasiąść i zobaczyć, co ciekawego mam do powiedzenia o Cartierze Basculante. Tak wygląda Cartier Tank Basculante. Nie będę Wam go zbliżał z tego względu, że nagrałem kilka przebitek takich z tym zegarkiem, także osobno na tych przebitkach zobaczycie, jak on jest wykonany. Tutaj tylko chciałem Wam go pokazać, jak bardzo on jest cienki. To jest raptem chyba 5,6, może 5,7 mm grubości, czyli naprawdę cienko. W dzisiejszych czasach jedynie jakieś ciekawe in-house'owe zegarki mają taką grubość, albo te, które używają mechanizmu Piaget.
430 czy pochodnych, no, na PSO, czy też możemy znaleźć coś, co ma poniżej 6, ale generalnie jak już zegarek ma poniżej 6 mm, jest naprawdę cienki. A w przypadku Cartiera Basculante jest o tyle to ciekawe, że to nie jest zwykły zegarek, że ta jego grubość, można powiedzieć, normalnie byłaby jeszcze cieńsza, z tego względu, że zawiera on specyficzny system. O, zobaczcie, tak naprawdę ta koperta tutaj, ten element zawiera cały mechanizm zegarka, a tutaj mamy drugi dekiel i drugą kopertę. I możemy go przekładać, o, tak, żeby był zabezpieczony, ale o tym zaraz, zaraz Wam powiem, dlaczego tak jest. Historia jest dosyć ciekawa. Cartier tak naprawdę w Polsce nie jest zbytnio znany. Bardzo często można się spotkać z tym, że ktoś mówi, a Cartier to tam taka firma jubilerska, albo że biżuteryjna, tak, no wiadomo, w ten sposób często osoby, które zbytnio nie siedzą w zegarkach, podchodzą do tego. Natomiast no, trzeba powiedzieć prawdę, że Cartier jest firmą, która kształtowała w XX wieku zegarki i jest jedną z najznamienitszych firm zegarkowych wręcz w XX wieku. Warto też nadmienić, że to, co nam się wydaje bardzo logiczne, czyli wpisanie jakby okrągłej tarczy w prostokąt czy w kwadrat, no to nie była aż taka prosta rzecz. Zobaczcie, akurat Basculante ma dosyć ciekawą tarczę, bo ona jest troszeczkę zaokrąglona na górze i na dole. Natomiast no, tanki miały po prostu to od góry do dołu bez tych łuków, ale sam fakt no, wymyślenia tego, tej inwencji też musiał mieć miejsce, tak? To nie jest takie proste, żeby wpaść na to, jak te cyfry rozciągnąć, żeby one wyglądały dobrze. Więc pod tym kątem też Cartier jest bardzo ciekawy, jeśli chodzi o tanka. Co do samego bohatera dzisiejszego nagrania, czyli Basculante, ten model należy do jakby współczesnej linii Basculante, która już nie jest kontynuowana. Była produkowana na początku lat 2000 i wtedy Cartier miał taką serię CPCP, czyli Collection Privée Cartier Paris, która nawiązywała do najznamienitszych zegarków tego producenta z jego historii. I tam pojawił się właśnie Basculante, ale już kilka lat wcześniej, w latach 90. Cartier wypuścił Basculante w złocie. Były to limitowane wersje, nawet do 15 sztuk. Co ciekawe, nie wszystkie były na tym samym mechanizmie co ten Basculante, czyli na Frederic Piguet, ale zdarzały się też zegarki, które były na mechanizmach firmy Piaget, czyli też bardzo, bardzo cienkich. Piaget jest znany z tego, że robi ultra cienkie zegarki, zresztą nawet ostatnio wypuścił Altiplano, który od góry do dołu ma raptem 2 mm grubości, czyli no, ma mniej niż pasek do zegarka.
Basculante, ten, który tutaj prezentuję, to jest referencja 2390 z pełnym deklem. Zegarek też ten można spotkać w bardzo rzadkiej wersji z przezroczystym, malutkim okienkiem, no bo ten mechanizm Frederic Piguet nie jest zbyt duży. Tak jak mówiłem, jest bardzo, bardzo cienki, także ma około 2 mm, 2,1 grubości. To jest naprawdę coś niesamowitego, jeśli weźmiemy pod uwagę, ile mają zwykłe mechanizmy, nawet cienkie, takie jak PSO czy jego pochodne w Nomosie. I w tamtych latach Basculante było produkowane także w kwarcowych wersjach. Nimi oczywiście się nie będziemy zajmować, no ale warto nadmienić, że były mniejsze wersje kwarcowe damskie i męskie, a także był jeden model, który miał małą sekundę i taki śmieszny, rozciągnięty datownik, ale pomijamy to, bo moim zdaniem ten design był mocno kontrowersyjny i niezbyt udany. Cartier Basculante w referencji 2390 występował też w wersji milenijnej. Na deklu można było zobaczyć takie ciekawe napisy. Przekręcę go na chwilkę, żebyście mogli spojrzeć. O. I tutaj były takie wyfrezowane napisy 1999, 2000, 2001, pokazujące to, że przekraczamy w milenium, że wchodzimy w ogóle w nowy okres. No wtedy, jak zapewne pamiętacie, to przekroczenie tego roku 2000 to było coś takiego, no, gdzie każdy o tym już kilka lat wcześniej myślał. No, wszelkie programy naukowe typu Poza rok 2000 mówiły właśnie o tym, więc jakby tutaj Cartier chciał zaznaczyć, że przekraczamy jest właśnie z tym zegarkiem. Ale nie tylko z takim grawerem można spotkać Basculante. Ja swego czasu spotkałem się z Basculante, który u mojego kolegi, który miał taki, już nie pamiętam w jakiej konfiguracji, tutaj chyba było napisane 2001, a tu Cartier lub odwrotnie. No i udało mi się znaleźć ciekawą informację, że te zegarki właśnie z tym specyficznym grawerem, który tak naprawdę był, no można powiedzieć, od czapy, no nie wiadomo dlaczego tutaj taki mały napis i tutaj to nie było nic dużego. To nie było jakieś takie połączenie jak nie wiem, grawer w Reverso imienny. Ale te zegarki należały do pracowników Cartiera i były to tak jakby zegarki firmowe do noszenia w salonach, czy też do reprezentowania firmy. Więc jak spotkacie na rynku wtórnym Cartiera właśnie z takim grawerem, to jest ten zegarek. Co do samego Basculante referencja 2390, w ostatnich latach zauważyłem, że zegarek ten zyskał tak zwany hype dosyć mocny, bo jeszcze kilka lat temu jego cena była 100% niższa niż aktualnie na rynku wtórnym, mimo że nie jest on już produkowany od kilkunastu lat, to na Instagramie często można zobaczyć bardzo dużo zdjęć i zegarki te naprawdę, jeśli chodzi o jakby ich wartość, to rosną. No myślę, że w najbliższych latach warto kupić nawet teraz, z tego względu, że dzisiaj często jest tak właśnie w zegarkach takich kolekcjonerskich, że wydaje nam się, że ponieważ widzieliśmy, że coś kosztowało nie wiem, 1000 zł 3 lata temu, to dzisiaj 2000 jest jakąś tam ultra wysoką ceną. No ale niestety najczęściej jest tak, że za 2 lata jak pomyślimy o tym zegarku, to będzie, ach, dlaczego nie kupiłem go, jak kosztował 2000, no dzisiaj kosztuje 4, nie? Więc jakby w tych zegarkach zawsze jest tak, że zawsze jest dobry moment i zawsze jest zły moment, jeśli pamiętamy tę cenę poprzednią, tę cenę sprzed lat, więc tu taki mały tip dla Was, jeśli kupujecie zegarki takie bardziej kolekcjonerskie, hype cały czas rośnie, na szczęście nie tak jak w Rolexie, <laughs> ale Cartiery dosyć dobrze trzymają ceny, mówię o takich ciekawszych modelach. No i na rynku wtórnym osiągają coraz to większe wyniki, na przykład tak jak Crash, który jeszcze kilkanaście lat temu sprzedawał się na przykład za 20 parę tysięcy dolarów, a dzisiaj się sprzedaje za na przykład 200 tysięcy dolarów. I to ma na to wpływ na przykład to, że nosi go znany celebryta, na przykład Kanye West, <laughs> który kilka lat temu pokazał baskulant, nie, przepraszam, nie baskulant, to oczywiście Crasha na swoim nadgarstku i no i od tamtej pory ceny troszeczkę poszły w górę. To, co jest jeszcze ważne związane z Basculante, to to, że wiele osób, które trochę siedzi w zegarkach, tak nie interesowało się jego historią, podchodzi do tego w ten sposób, że także skopiowali Reverso, nie? Że to po prostu tak, nie wiem, Chronoswiss kiedyś miał taki model Cabrio, który był przekładany, a Cartier takiego sobie wymyślił Basculante. Natomiast jest to dosyć duże uproszczenie i nieprawda, a to z tego względu, że Reverso zostało zaprezentowane w 1931 roku, a Cartier Basculante nie w latach 50., 60., 40. Cartier Basculante został zaprezentowany w roku 1932. A co jest znamienne, już w 26 roku Cartier przedstawił patent na zegarek, który był właśnie w pewien sposób obracany. Nie tak jak Basculante, to było dużo prostsze, ale pokazuje to nam to, że już w tamtych czasach myśleli, że były podejmowane tu takie próby. Oczywiście nie było to związane z, tak jak dzisiaj, żeby pokazać mechanizmy czy drugą tarczę, ale wtedy zegarki jeszcze nie miały zbyt odpornych szkieł i bardzo łatwo było zegarek uszkodzić, dlatego też no Reverso, znana jest historia, że to było dla graczy polo, natomiast Basculante nie było określone tak naprawdę, czy on miał być dla sportowców, czy po prostu miał być, nie wiem, dla osób, które jakoś bardziej podchodzą do zegarka użytkowo, czyli nie przejmują się mając go na ręku, co się dzieje wokół nich. No ale w każdym razie Basculante wtedy jeszcze w ogóle tak się nie nazywał, to warto nadmienić, bo we wszelkich papierach w dokumentacji Cartiera ten model istnieje jako Cabriolet Reversible. Dopiero w latach 90., na początku lat 90. pojawiła się nazwa Basculante, czyli z francuskiego składany, przekładany. Tak? Wcześniej to po prostu on istniał jako zwykły, jako jeden z tanków, no bo tych tanków powstawało wiele różnych rodzajów i w dokumentacjach technicznych, w księgach sprzedaży Cartiera, każdy z tych zegarków po prostu był opisany jako Cartier Tank. No, mogła być oczywiście do tego dokumentacja, prosty, prosty rysunek. Cartier, jak wiadomo, robił zegarki, bardzo dużo zegarków na zamówienie, bardzo dużo zegarków dla rodów królewskich. To nie były takie zwykłe produkty, które można było kupić. I też ciekawe jest to, jak spojrzymy na Cartiery pod kątem ilości produkcji. Na przykład z lat 30., 40. Reverso tak naprawdę jest bardzo dużo na rynku. Można je kupić bez większego problemu. A jeśli chodzi o Cartiera, nie jest tak i to z tego względu, że Cartier wyprodukował bardzo mało tanków, tak naprawdę do lat 60. Jak się spojrzy w dokumentację Cartiera, to zgadnijcie, ile mogło powstać przez 40 lat z okładem tanków? No powiecie, nie wiem, tam kilkanaście tysięcy, kilkadziesiąt, no bo przecież firma produkuje dużo zegarków. A Cartier zrobił, uwaga, przez te 40 lat kilka tysięcy tanków. Nie? Czyli mniej więcej po prostu w każdym roku ta produkcja była dosyć, dosyć niska. Jak patrzyłem na te księgi, to czasami było tak, że Cartier wyprodukował na przykład 7 sztuk, w innym roku 9, w innym tam kilkanaście. No w latach 60. to już było dużo, czyli na przykład było 100 kilkadziesiąt zegarków. To był naprawdę już taki dosyć wysoki wynik, ale cały czas bierzemy pod uwagę to, że część z tych zegarków była kustomizowana. Można znaleźć zegarki, które każdy jakby z trzech oddziałów Cartiera, czyli Nowy Jork, Paryż i Londyn, robił z pewnymi modyfikacjami. W pewnym momencie to było tak, że każda z tych firm działała niezależnie i też przez to jest taki trochę bałagan, jeśli chodzi o znalezienie tego, który zegarek był tak naprawdę w których latach produkowany, który jest oryginalny. No to nie jest tak jak w Omedze, że każdy zegarek jest po prostu w kolejnej referencji opisany, udokumentowany. U Cartiera to trochę było tak właśnie, że to było tak jak biżuteria na zamówienie traktowane, więc to się wszystko mogło różnić. Jeden model mógł mieć troszeczkę inną koronkę, inny font na tarczy i to się zmieniało. Cartier Tank Basculante seryjnie występuje na pasku z aligatora w takim oto morskim kolorze. Klasyczny, wypełniony, szyty, ale ja postanowiłem zrobić coś ciekawszego. Zobaczcie, to jest aligator, który jest cienki, bez wypełnienia, z kauczukową podszewką. Myślę, że koresponduje fajnie z tym zegarkiem, jest mocno casualowy. Nie chciałem jakiegoś takiego super ciemnego granatu. Mała łuska jest ciekawa, bo też nie jest taka super formalna. Także zegarek ten dzięki temu paskowi też się wydaje troszeczkę optycznie szerszy z tego względu, że pasek, który nie ma wypełnienia i nie ma szycia, no ma jakby większą powierzchnię materiału i zupełnie inaczej odbija światło. Chociaż akurat ten zegarek nie jest jakiś taki bardzo mały, żeby trzeba było go powiększać. Jest oczywiście sporo wyższy od klasycznego tanka Louisa. Ma około 4 cm wysokości, ale jest jak najbardziej męski. Zresztą nawet taki Cartier też jest męski, bo Cartier może być mały. To jest akurat ten przykład, kiedy możemy nosić zegarek bez względu na jego rozmiar, bo to jest taki super ikoniczny przedmiot. Cartier Basculante referencja 2390. Jeśli chodzi o klamerkę, to jest ona taka. To jest taki jakby kawałek loga Cartiera, tego C. Przyznam się szczerze, że jak ją wziąłem do ręki po raz pierwszy, to tak patrzę, jakaś taka lekka, jak wykonana z, nie wiem, ze znalu albo z aluminium. I nie byłem pewien, czy to jest w ogóle oryginalna klamerka, z tego względu, że ona w żaden sposób nie jest sygnowana. Natomiast jeden z moich kolegów, pozdrawiam Pawła, który pierwszy miał Basculante i mi go pokazał, powiedział, że szukał trochę w internecie i rzeczywiście znalazł informację na różnych forach, że tak, że to jest oryginalna klamerka, która w tamtych latach była w taki sposób wykonana. Nie wiem, dlaczego Cartier postanowił zrobić ją z czegoś innego niż stal, tak jak koperta zegarka. No ale tak to zrobiona. Prawdę mówiąc, fajnie byłoby, jakby Cartier zastosował swojego ikonicznego motylka, który w ten sposób wygląda. I tu kolejny element, kolejna wiedza bezużyteczna. Zgadnijcie, kiedy Cartier wynalazł tego motylka. No, możemy sobie pewnie myśleć, że też w latach 60., może 70. A teraz uwaga. Cartier wynalazł tego motylka, uwaga, 111 lat temu. To jest po prostu coś szalonego. Jak spojrzymy sobie na przykład, gdzie my byliśmy w tamtych czasach, gdzie była Polska, co się działo, tak, pod kątem tego, jak wyglądaliśmy, co ubieraliśmy, co kupowaliśmy i w tym momencie jakby na drugiej szali wyobrazimy sobie Cartiera, który wymyśla motylka, bo przecież musi być wygodniej. Zapięcie motylkowe, no to jest coś <laughs> naprawdę niesamowitego. Ja przyznam się szczerze, że zanim sobie kupiłem książkę o Cartierze Tanku, to pierwszy raz tego typu zapięcie widziałem w Omedze Marine.
Tej prostokątnej, która była wodoszczelna. I już jak to zobaczyłem, to wydało mi się to takie bardzo innowacyjne jak na tamte lata, ale Cartier zrobił to w 1909 roku. To jest naprawdę bardzo ważna rzecz. I też z drugiej strony dziwię się, że w dzisiejszych nowych zegarkach, co zaobserwowałem w najnowszej paszy, grupa Richemont, czyli właściciel firmy Cartier, odszedł od tego zapięcia i tak naprawdę tam jest element paska, który ma dziurki. Nie wygląda to dobrze, jest to grube. Uważam, że akurat to zapięcie cartierowskie jest mega ikoniczne i powinno być w większości zegarków Cartiera. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję, że dotrwaliście aż do tego momentu. Wiem, że pewnie było chwilami troszkę nudno, ale jeśli film Wam się podobał, to bardzo Was proszę o lajka oraz o subskrypcję. To jest dosyć ważne, jeśli chodzi o moją przyszłą karierę, więc zapraszam Was do kolejnych filmów. Oczywiście będę wcześniej informował na Facebooku lub na Instagramie, jeśli będzie już jakiś plan, już jeśli będzie coś wiadomo. A tymczasem dajcie koniecznie znać w komentarzach, jeśli macie jakiekolwiek pomysły na przykład na temat jakiego zegarka chcielibyście coś usłyszeć. Oczywiście pewnie nie na temat Seiko SKX, <laughs> bo to już są jakieś filmy, ale jeśli chodzi o jakieś takie niszowe brandy, niszowe historie, niszowe marki, to bardzo chętnie coś nagram. Dajcie tylko znaka i widzimy się w następnym filmie. Cześć!